Siema, siemanko, a to ja, Sweet Zuza. A dzisiaj lecimy z czterdziestym trzecim odcineczkiem z vlogów wiosennych. Dzisiaj ponownie na balkonie, ponieważ jest słaba pogoda, ty, jest okropnie, pada deszcz, nie wiem, czy widzicie, ale jest e, pogoda okropna. Chcę pozdrowić kilka osób, a są nimi Anna Wejman, Karina, Nelson, Gabrysia, Daria oraz Koko. Myślę nad tym, czy nie wyjść na, nie wyjść na dwór, ale nie wiem. Czekam do dziewiętnastego kwietnia na nową gazetkę z Movie Star Planet. W sumie nie wiem, czy ją kupię, bo tam będzie taki buni, ale nie jestem pewna. Ogólnie dajcie znać, kto już zrobił wszystkie zadania tam na dole z Movie Star Planet. Oczywiście naprawdę zachęcam grać w tą grę, jeżeli gracie. Piszcie swoje niki na mediach społecznościowych, jeżeli chcecie, ewentualnie tylko na Instagramie, ja was podotaję. Dawajcie też nazwy na Movie Star Planet tam na dole, ja was na pewno dodam. <clears throat> E, przypominam w statusie hashtag trzy równa się kolejna szansa na prezent. I nie oszukuję, bo naprawdę trochę hajsu mam, bo ogólnie jak kupuję te gazetki, <laughs> kupuję ich kilka, może to jest dziwne, potem to rozdaję po prostu właśnie w prezentach e, i po prostu osoby się cieszą, bo to jest jednak potem unikatowe. Gdy ta, gdy ta gazetka zniknie ze sklepów, po prostu to rozdaję, no cieszą się, bo to unikat, tak jak wspominałam. I po prostu rozdaję, ostatnio rozdałam trzy motory i trzy kaski trzem osobom. Zostało mi jeszcze z cztery bodajże, więc szybko, szybko się śpieszcie. Ja naprawdę jaj sobie nie robię, mam trochę tego hajsu, mam e, sześć tysięcy, bo kupiłam sobie sześć gazetek chyba. Poprawka, mam siedem tysięcy, ponieważ kupiłam sobie siedem gazetek, e, więc kupuję całe li e, listy. Zależy kto co w niej ma, jeżeli naprawdę chcę trochę zaoszczędzić też dla innych, kupuję jedną rzecz, ale staram się całą. E, Okej. Dzisiaj może wyjdę na dwór, ale chciałam wam coś powiedzieć. To drzewo, to, to <laughs> nadal nie ma liści. Tak, to takie przykre. Uroki mieszkania w Gdańsku wychodzą, ale piękna młoda. Jakieś zdechłe wylatują, nie rozumiem tego. Tam se siedzą trzy, no po prostu super! Masakra, to jeszcze takie wielkie jest, po prostu ogromne tak gdzieś dotąd, to jest masakryczne. A mnie jest tak się, mam czerwony nosek. Żarty żartami, nie? Ale ja teraz coś chcę wam powiedzieć naprawdę poważnego, to nie jest żaden żart, ponieważ to jest naprawdę poważne. Nie chciałam tego mówić w oddzielnym filmiku, ponieważ to by już łamało to, co wam chcę powiedzieć. Więc powiem wam to zaraz. Ja wiem, że ostatnio było mi dużo osób, jak Karina, Anna Fejman, ale nie wiem, po prostu myślałam, że to, co myślałam nad tym wczoraj i po prostu to, co ja robię, jest po prostu chyba beznadziejne. Ja po prostu...
Nie wiem, czy to wszystko, co robię, ma jakikolwiek sens. I po prostu ja chyba chcę, nie usunę kanału, ale zrobię sobie przerwę. I napiszcie w komentarzu, czy tak chcecie, bo to też od was zależy. Ja sama takiej decyzji nie podejmę, ponieważ nie jestem w stanie. Chcę, żebyście też wyrazili swoją opinię. I co? Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, kochani, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Chociaż nie wiem, czy to już ma jakikolwiek sens.